Chodź tutaj. No już idę, idę. Czekajcie, czekajcie na mnie. Synku, po co przyszłeś? Miałeś zostać w domu. Ale fajny domek. O, otwarte drzwi. Musimy do tego wejść. A co jeśli to jest niebezpieczne? Jesteśmy w lesie. Zgubiliśmy się. Musimy tu wejść. Okej. Nawet. Zobaczmy, może coś tutaj jest. O, znalazłam ciuchy. Fontannę. Ale nic tu nie ma. Następnego dnia. Ile zamierzacie tutaj być? Ile się da? Właśnie. Ej, mam pomysł. O co ci chodzi? Może powiem do lustra 3 razy blond spaniel. Ha, dobry pomysł. A coś się coś wyskoczy. Spokojnie, przecież to tylko taka zabawa. Ja się w to nie mieszam. Okej. Dobra. Blond spaniel, blond spaniel, blond spaniel. Przy świecach. Nic się nie stało, widzisz. Ja idę na dół, na powietrze. Kim jesteś? Blond spaniel.
Jeszcze tylko został ojciec. Idę na górę. Gdzie on jest? Uciekł oknem. Nie, nie, ukochany, nie. Nic nie jest. Ej. Zostaw mnie. Trzeba było nie mówić 3 razy Ląd panie. Ale to nie ja, tylko on. Ale nie mogłeś nic zrobić. Nie mogłem nic zrobić. To już twój problem. <laughs> Na was też czeka los.